Nie śmiej się.
Co to będzie, kto to będzie?
Wszyscy są przerażeni.
Zaprosiliśmy 10 gwiazd komedii do jednego pokoju.
Kibel nie działa, nie działa prysznic.
Na 6 godzin.
Brawo, od razu brawo.
Muszą rozśmieszać innych, ale sami nie mogą się zaśmiać.
Męka.
Matko jedyna.
Kto się zaśmieje drugi raz, odpada.
Chcesz mnie wykończyć?
Poznajcie moje myszki.
Jak oni wytrzymują? Teraz posypią się karteczki. Czego nie zrobi człowiek, żeby drugiego rozśmieszyć?
Maciek popuścił.
Prosta rzecz, a śmieszna.
Przeszczep penisa się nie przyjmie.
Drugi sezon LOL. Kto się śmieje ostatni?